Witamy na Thorsborne Trail. To nie jest zwykły szlak. To 32 kilometry dzikiej, nieskażonej przyrody rozpostartej na wyspie Hinchinbrook, największej wyspie przybrzeżnej Queensland, będącej olbrzymim granitowym monolitem wyłaniającym się z turkusowych wód Morza Koralowego.
Like not pulling easy, eh?
Dla naszej trójki śmiałków, Marii, Wojtka i doświadczonego Petera, to początek przygody, która wystawi na próbę ich siły, ale też nagrodzi widokami zapierającymi dech w piersiach.
Zero fall.
Szlak niemal od razu zanurza nas w gęstwinie lasu deszczowego. Hinchinbrook to prawdziwa arka Noego. Rośnie tu ponad 1000 gatunków roślin, w tym wiekowe, oplecione lianami figowce i palmowe gaje. Wyspa jest też domem dla endemicznych gatunków, które nie występują nigdzie indziej na świecie.
You will go up high up and you
Peter identifying plants. I'm identifying wood. Yep, it's wood. Oh my god.
in the North Peak, that's the saddle. So to the summit, you just need to go on. Okay, yeah. That's Hi.
<laughs>
Nagrodą za mozolną wspinaczkę są właśnie takie chwile. Little Ramsey Bay to jeden z wielu rajskich zakątków wyspy. Te plaże to nie tylko miejsce na odpoczynek, ale też tętniące życiem ekosystemy. W piasku żerują kraby pustelniki i olbrzymi krab palmowy, a nad głowami krążą mewy i rybitwy, wypatrując ryb w przybrzeżnych falach.
Mosquitoes. And lots of mosquitoes, hey?
Opuszczając wybrzeże, szlak prowadzi nas w serce wyspy, wzdłuż wijących się strumieni, które są życiodajną krwią dla tutejszej dżungli. To właśnie one zasilają jeden z najsłynniejszych punktów szlaku – wodospad Zoe Bay. Jego kaskady spadają z impetem z ponad 100-metrowej wysokości, tworząc krystalicznie czyste, orzeźwiające baseny.
Trzymać butelkę? What's there? Bubbles.
Po kilku dniach wędrówki, pokonaniu niezliczonych wzgórz, brodzeń przez strumienie i przemierzeniu rajskich plaż, cel jest w zasięgu wzroku. George Point. To nie tylko koniec szlaku, ale też metafora. Dotarcie tutaj to dowód wytrwałości, szacunku dla przyrody i wspólnego ducha przygody.
A, nie jest taki wysoki.
Najtrudniejsze były przejścia przez strumienie, a ostatniego dnia przez Mulligan Creek musieliśmy przechodzić w wodzie po pas.
Duck.
Podobno mieszka tu samica krokodyla różańcowego.
Bye.
Na szczęście o tej porze roku woda jest dla niej zbyt zimna i gad jest mało aktywny. Co innego latem, gdy samce przychodzą kopulować, wtedy może być naprawdę niebezpiecznie.
Thorsborne Trail to więcej niż szlak.
A little bit wet.
To lekcja pokory i zachwytu. To przypomnienie, jak potężna i krucha jest natura. To wyspa Hinchinbrook w pigułce, dzika, nieprzewidywalna i absolutnie piękna. Podróż, która na zawsze zostaje w sercu i pamięci. Podróż, która tak naprawdę nie kończy się na George Point, a będzie już zawsze trwać w nas. Do zobaczenia na innych szlakach.